Halo, halo drodzy widzowie, z tej strony Rafix E P R i wreszcie po dłuższej przerwie udało nam się znowu uzbierać ekipę, więc lecimy sobie dzisiaj na pitbike'i. A ja na wstępie przychodzę jeszcze tak jak w poprzednich filmach do was z zabawą. Każdy, kto napisze w komentarzu, co najbardziej mu się podobało w tym filmie, bierze udział w losowaniu wlepek, które sobie rozlosujemy w następnym filmie. I ogłosimy to na Instagramie, także możecie obserwować, a ja życzę wam powodzenia i nie przedłużając, przechodzimy już do filmu. A no jeszcze zasubskrybuj kanał.
Uuu. Co tak syczy?
Moja dętka z tyłu.
Jak skaczesz, to bak wyprzedza kierownicę. Trzymaj, bo to jeszcze, żeby nie przeszło na mojego, co...
Run it. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it, run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my been ready. Used to hold myself back. My self-esteem been petty. Gotta keep on chugging. Ran through everything in front of me. Might smoke been heavy. Got a whole agenda. Can't inspire to get ahead, so bump that. It's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an F T to get them when they hand in crypto. Learn how to fix that. I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you paying attention. So no, I can't miss that. Moving. M V P, I got the record. I might have to prove something. Big jumper worthy. They gon' have to retire my jersey early. Whole crew coming. Had to work something cause I had nothing in my pocket. Yeah, I did all that. Big plans. Partners trying to make profits. Yeah, I did all that. Work, sweat, and tears breaking even no ends. Yeah, I did all that. Had to make it happen. Putting hours in my practice, I did all that. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off.
Coś źle wyliczył drogę. Ja.
Vroom, vroom. I told my mom that I be soon, soon. Knew as a child back in the room. Oh, told her step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they not in the room. I've been so real, I'm dead to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they one And I'm fumes. Told them way back, it's nothing new. It's me and them, you gotta choose. I'm taking what's mine. I'm
To jest tor już? Ale przypał, ja myślałem o pytach. Ty się zatrzymał, ja się...
Ale ja myślałem, że tu na motorach jedzie policja, bo z kuframi jechali.
No ja tak się obracam, patrzę, policja.
Myślę, o, zaraz mi zajedzie tu drogę, ja już gotowy do odwrotu. No jak nie widziałem w ogóle, patrzę, bo ty gdzieś tam w drzewo se drogę wybrał inną.
No.
Świstak też zjechał, no to myślę, ja też zjadę, żeby ten. I patrzę, patrzę, patrzę na ciebie, odwracam się nie w drugą stronę. Uuu, to co, surprise.
Ej, tam jest ławeczka, chodźcie chłopaki na ławeczkę.
Ja nie wiedziałem, że jadę.
Jak widzicie, po dłuższej przerwie dzisiaj jesteśmy na torze, znaleźliśmy taki fajny, ciekawy tor. Jak widzicie, po drodze już nas spotkały <laughs> różne przygody, żeśmy widzieli policję i wszystko, także i będziemy coś tu nagrywać, upalać i trochę jeździć. Kuba to jest świr, a twój w ogóle pitbike to w ogóle się nie chce pytać, czy iść na koło, tylko tak go liźniesz i on idzie.
Tak, on jest...
A my z Bartkiem szarpać, szarpać, szarpać.
Bo on jest tak nauczony. Grzeczna niunia.
A ten od razu idzie. A patrzcie, jakie Bartek ma machinę teraz tutaj, taki Harley'owe.
Taki gruz, zobacz. Kierownica krzywa, tu trzeba podciągnąć.
Harley.
A to twoje.
Tutaj, o, tutaj kawałek jeszcze tych szczątków.
Gdzie ja to teraz przekręcę?
O, tutaj proszę bardzo, masa wrogiem przyspieszenia, żeby na torze ten... I co to jest? R C Z?
R T Z.
I co to ma wałek i magneto? To takie tego?
Nie, ma wałek, ale ma magnetoseryjne.
Lepsze? Aha, czyli to taki upośledzony R C Z.
Tak. Bo podobno nie chciał odpalać na
Aha. Także widzicie widzowie, udało się wreszcie wyjechać na pity i to ekipą skromną, bo skromną, ale stawiamy na jakość, nie ilość, <laughs> tak można powiedzieć. Kierownica?
poprzeczka.
Chłop, chłopie, to krzywiej się nie da.
Mi się zdaje, że poprzeczka.
A co?
Co ty? Jest dół opuszczona w
Pa, jest, chłopie, jedziesz jak na Harley'u. Chyba że masz zeza, to jest prosta.
Telling me to leave it in. Lot of blessings piling up that I ain't even wish for. None left over for y'all. I'm locking the fridge door at the crib, cutting hits. I read through the catalog, came to conclusion, no one's touching this. Just finished the maiden voyage, hopping off the Mayflower. Set up shop to kill them off, whatever the take pound.
Gonimy Bartka!
Seen the boats, I'm at home. I'm selfish with the goals, I could give a fuck who try and get along. Six three, you can't look me in the eyes, you ain't grown.
Wow!
Coming unsure, reevaluate your goals, what you own. See you still these beats. I got splits with all the bros, making sure the team eats. And I had a full time, a whole time, that's a whole grind. Gave myself the credit, bought it to me with no cosign.
Poszedł! Piecem! Tak jest! Co to tak syczy?
Moja dętka z tyłu. <laughs>
To ładnie, napsuł Bartuś, dotknął się M R F-a i napsuł.
No ładnie.
Co to tak syczy?
Mój tam.
Wąż torowy.
Wąż rzeczny. <laughs>
<laughs> No to ładnie, to my się najeździli.
I na torze też puściła.
Mega.
Ty masz stary chopera. Patrz, tutaj klamka tak.
Jeszcze tu tak i tak w ogóle.
No. <laughs> Harley'owce. Ale z wiekiem to tak jest. Dobra widzowie, dosiądziemy teraz Harley'a. Ale chodzi. Wow!
O Matko Boska Częstochowsko! Jak to chodzi? Jak skaczesz, to bak wyprzedza kierownicę. I coś tu szorszy. O Matko Boska, dobrze, że przeżyłem na tym torze, widzowie. Jak ty to dasz swojej, to... O tak, krzyż na drogę. <laughs> Trzymaj, bo to jeszcze, żeby nie przeszło na mojego, co...
Bardziej.
No i widzowie, jak widzicie, przed nami powrót. Skończyło się na raptem trzech kółkach na torze. No i Bartuś zepsuł dętkę Kubusiowi. No i wracamy teraz na flaku. Będzie nie lada misja, ale jakoś nam się uda może powrócić. Bardzo czegoś zepsuł Kubusiowi motocykl.
Nie wiem, bo odkąd mieszkam z dziewczyną, to ważę dziesięć kilo więcej.
Jak to chodzi? Jak na zero mater.
Siemanko widzowie, a jeśli chcielibyście zakupić sprzęt z zagranicy, który jest pewny, sprawny, przeserwisowany przez nas i jakby sprawdzony, to zapraszamy do nas na Instagramy, powiemy wam, jak to się, jak to wygląda, jak można sprowadzić sprzęt, gdzie go można zakupić lub jakie mamy sprzęty na, na stanie. No i jeśli ktoś jest zainteresowany serwisem, to, to również zapraszamy do nas na Instagramy. Na pewno udzielimy wszystkich informacji.
On mówi prawdę.
Tego typu.